Do kaweczki, bo trzeba czymś słodkim zagryźć. To też jest bzdura. Jeżeli potrzebujecie coś słodkiego, ćwierć łyżeczki miodu sobie wrzućcie, żeby to jakkolwiek posłodzić. A jeżeli już nie jesteście w stanie funkcjonować bez tych ciast, ciasteczek i temu podobnych, to upieczcie sobie sami.
Najlepiej z gruszką.
Dlaczego z gruszką?
Bo gruszka jest super w polskim klimacie.
No ale już nie ma polskich gruszek.
No teraz nie ma, ale nie wiem, kiedy oglądają to. Jak oglądacie, że macie gruszki polskie, to upieczcie z gruszek.
Także też popatrzcie sobie w tym kierunku. Co jeszcze jest takiego bardzo często przyjmowane przez wiele osób, co wydaje się, że jest fajne, ale mają świadomość, że jest niefajne, energetyki wszelakie. Wszelakie energole, absolutne śmieci, nawet nie ma co o tym mówić.
Nie.
Jak już potrzebujecie kopa, napijcie się dobrej kawy, dosypcie sobie odrobinę nawet tego cukru, czy tak jak mówiłem, miodu. Zrobi to lepszą robotę, aniżeli butelka jakiegoś badziewia.
Gdzie troszeczkę tego cukru do tej wody, jakbyście zrobili, będzie dużo mniej cukru niż w energetyku, który jest bez cukru.
Tak, zero. <laughs> Napoje zero. Tak, napoje zero, produkty light. O, właśnie o tym nie powiedziałem. Produkty light wszelakie. Coś, co jest light, musi czymś być ten smak podbity, więc zazwyczaj jest podbijany jakąś formą cukru. Więc wcale nie jest taki light.
Tylko tak nie jest kwalifikowane jako cukier.
Tak.
No, bo na tym to polega.
Więc to do wyrzucenia.